Siemaneczko. Dzisiaj sobie spróbujemy. Yy, yy, spędziłem dziesięć godzin na strefie A F K i zobaczymy, z jakimi itemami teraz sobie pogram. Na razie mam itemki, sobie część kupiłem, bo stałem dziesięć godzin na strefie A F K i no. I sobie sprzedałem na przykład yy, te, te yy, odłamki yy, wodne. Yy, miałem osiemnaście, jeden po sześć tysięcy, a więc kupiłem sobie takie itemki. Jeszcze potrzebuję elektrę i lecimy. Lecimy. Mieczyk jakiś fajny. Czy tutaj jest? siedemnaście tysięcy, no. No chciałbym jakiś taniej dorwać. Jeśli nie będzie, to sobie, to sobie zrobię. cztery tysiące siedemset? O! To jest cena, no ja cię. Klasa. No źle, źle ciągle ja klikam, kurde. Takie ceny to ja lubię. Sobie itemki odłożę do Ender Chesta. Tu, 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 tu. Tu. To sobie tego w sumie wezmę, bo... I za same itemki z strefy A F K spróbuję sobie pokilować ludzi. W sklep sobie wchodzę. Wezmę sobie odłameczki. Znaczy fajerwereczki. Nie kantor, nie górnik, tylko przydatne. I sobie zobaczymy, jak tam polecą kile. Może jakoś fajnie polecą, no. Fajnie by było. Właśnie kit. Żeby odebrać jedzonko, słabo, że nie ma kit jedzenia, żeby sobie nie odbierać takiego całego gówna. Hmm. Właśnie ach. Szósteczka. Dobra, ja sobie znajdę miecz i do was wrócę. Albo dobra. Mm, szukam siedemnaście tysięcy, to jest chyba najtańszy. I chyba lepiej nie znajdę. A więc no. Chyba tak sobie zostawię. Eee, muszę sobie coś... Chyba sobie kupię po prostu jakieś... No, trochę lekkie lagi są, chyba będę musiał poczekać, aż już nie będzie u mnie na internecie. Dopiero wtedy sobie pokilujemy ludzi. Aż mnie wywaliło, ulala. Dobrze, że wtedy sobie nie kilowaliśmy ludzi. Byłoby beznadziejnie. Ukośnik sklep i sobie kupimy. Wchodzimy tutaj, tutaj, tutaj. Dobra. Okej, tak. I chyba sobie resztę zakupię to. Ja w sumie lepiej sobie, żeby samemu sobie zrobić to. Mieczyk, tak.
Mieczyk. Bam. Mieczyk. Tak. Więc no, z samych itemów, z tej kaski, ze wszystkiego, co na strefie A F K przez dziesięć godzin, spróbuję sobie za to trochę pograć i zobaczymy, jak tam polecą kile. Czy tam będzie to jakieś trudne, czy łatwe, czy co tam będzie. O, dużo, dużo. A więc tak i tak. Mm, właśnie sklep. A ile kosztuje kolejne? Kosztuje szesnaście. Ula, to na razie, na razie mnie chyba stać, ale nie ma co wydawać tylko na to. Mhm. A więc no, o, jeszcze sobie kupię totemik. Będzie on bardzo ważny. Tak. Jeszcze raz. Tak. Sobie totemik kupię, nie tutaj, tylko przydatne. Sobie wchodzę i totemik. Raz. Dwa. I trzy. I trzeci totemik. Myślałam, że jakiś gość podbija. Hmm. Chyba sobie dam tutaj, a antykobłęby są za ile? Czy są w ogóle? Są, są, są. Niestety za drogie. Są, są, ale za drogie. Jeszcze sobie to ulepszę na neterytowe. I sobie to naprawię i już będziemy mogli lecieć. Mam nadzieję, że żadnego laga nie będzie. Bo jak będzie, to sobie ogarnię E Q. Bo jak będzie, to po prostu kicha. Bo jak zginę z takimi itemami za pięćdziesiąt, sześćdziesiąt tysięcy. Nie, Kepocz jest za dobry. Kepocz ma jakąś dziesiątkę pewnie, nie lepsze. Więc nie, podziękuję. O, no właśnie, o tym mówię. Kepocz jest za mocny. Jeszcze Kepocz ucieka? Czy mi się tylko tak zdaje? Pójdziemy sobie na strefie, strefę bez elek. Jeszcze nie mam, znaczy mam tego tekstur paka, żeby widzieć wszystkie sety, ale jakby mi nie pokazuje. O nie. O, dobra. Ula la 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 la. On to się biją. A dobra, dobrze, dobry jest. To jak oni uciekają, to ja wolę się nie bić. Szczerze wolę się nie bić. Chcę zobaczyć, ile zadaję. O, zadaję dużo, zadaję takie bomby. Dobra. No i w tym dopiero, w tym wreszcie można sobie się pobić. Dobra, on sobie poleci na diaksy.
Kurde. Se pójdę stąd. Ajajajaj. Jest taki kilek. Próbuję go na pajęczyny. Pokazuję mu sojusz. Sojusz, sojusz. Mordo, mordo, mordo. Dobra, dobra, dobra. Może się uda. Spróbuję od niego od drugiej strony. Kurde! Ale bomby. On też zadaje jakieś mocne ciosy. No nie jest taki zły, no, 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 no. Ho! Dobra, dobra, dobra. On chyba ma coś podobnego niż ja. Ode mnie, więc jakby poszukam sobie jeszcze jakiegoś typka. Czy będzie jakiś typo? Dobra, no kurde, chciałbym się z kimś tak pobić. Z jakimiś dobrymi typami, no to nie chcę. To nie, to podziękuję. Z tym typem, co był na diaksa, to by było najlepiej, ale no. Spróbuję sobie jeszcze na bezelek. No nie, tutaj ciągle są ludzie. Ten The Victor. Dobra. L, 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 L. Dobra. Zobaczymy sobie, czy tutaj ktoś jest. Uff. Dobra, dobra. No kurde. A może jeszcze na emeraldach. Emeraldy jeszcze ostatnie. Ostatnia nadzieja. Ktoś tam jest. Ktoś dobry. Mam nadzieję, że nie jednak. Kurde, już myślałam, że nie ma fajerwerek. Dobra, ale możliwe, że tam zaraz wróci. Bo tak ludzie robią, że wracają, więc jakby... Please. To byłby kilek. Proszę. Uff. Czy on leci za mną? Leci za mną, leci. Już nie leci, dobra. Szybko tutaj zium, zium. Nie, muszę sobie znaleźć to wejście, żeby zaraz się kopię, to właśnie jest taki stres, żeby zaraz cię nie dopadł jakiś typo. A więc no, a i ogólnie to w środę, w środę. Nie, w środę wy to widzicie, tak w środę wy to widzicie. O nie, o nie, o nie, o nie.
Uff. Muszę sobie zjeść, muszę sobie zjeść. Dobra, nawet totemu nie, nie zużyłem. Dobra, dobra, dobra. Secik jest git. Czyli już tego typa nie będzie. Aj, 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 aj. Tutaj też nikogo nie ma. Dobra, lecimy na bez elek. Tam zawsze ktoś jest. Tylko nie ta strona. Dobra. Mhm. Tylko żeby zaraz mi jakiś nie doszedł do tyłów. Dobra, dobra, dobra. Są gąbki. Są gąbki. Kurde. Tylko oni tu są. O! O! Uff. On jest jakiś do... Ale ci... Fajnie było, gdybym wiedział, jakie oni mają set przynajmniej. To mógł podlatywać. Dobra, dobra. Chłopu nie żyje? Kurde. O! Ciu, badziu, badziu, badziu. Hmm. Zobaczmy, po ile to chodzi. Mieczyk sobie kupuję od razu. Ile będę... Nie no, część mi dam nawet. Spodnie... cztery tysiące, dobra. A więc no... Mm, spodnie są, dobra. Mam jeszcze kilof, ale kilof mam, dobra. Polecę jeszcze raz. W sumie. Mhm. Jeszcze sobie kupię ukośnik sklep. Dobra, mało teraz wydałem. Mm, nie to. Tylko to. Fajerwerki. Ukośnik kit, żeby sobie jedzonko odebrać. Tak, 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 tak. Tak. A więc no... Jeszcze sobie pójdę, ale czemu ja zawsze ginę na odcinkach? Ja cię. Nie mogę pokazać, że w miarę, w miarę coś umiem. Potrzebowałbym jakiegoś, bo samemu to trochę trudno się tutaj gra. Znaczy samemu, że się killuje i w ogóle. Potrzebowałbym z kimś, więc jakby jeśli chcecie ze mną pograć sobie, to możecie, to wpadajcie na Discorda. I albo piszcie gąbka, to was dodam do klanu, sobie razem pogramy.
Ja cię nie, no jedno serce, nie, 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 nie. Oby on był zaraz na jakimś generatorze. Nie no, ale ja nie, nie pff, ale mam nie farta, ja cię. Przynajmniej jeden kill, żeby się odkuć, żeby pokazać wam, że, że coś tam umiem. Mm. Trochę jest to ryzykowne to wchodzenie. Sobie tylko zobaczę, czy jest tu gąbka. Jest gąbka. Tylko tutaj mi zaraz mogę dednąć. Zrobię to dla was. Wchodzę tutaj i spróbuję nie dednąć. Dobra. Filiperowie to ten dobry. Dobra, więc klepacz gdzieś tutaj jest i na pewno on ma dobrego jakiegoś seta. Przynajmniej ze trzy koła dano, dadzą mi te gąbki. A więc przynajmniej trochę sobie odkuję, tylko żeby, żeby nikt tutaj nie przyleciał. Ja sobie szybko spróbuję uciec i pójść na drzewkarkę, bo nie nałożę szybko tak yy, elki. Jeśli będę już daleko, to może mnie nie dorwą. Nie wchodzą, nie wchodzą, nie wchodzą, jest. Dobra, może mi się uda, dobra, dobra, dobra. A jeszcze mam taki... Będę teraz, bo teraz jest dużo takich sposobów, że trochę ciągle się odkrywa jakieś nowe. Więc w następnym odcinku pokażę wam jeszcze lepszy, czy yy, no w sumie niech to będzie niespodzianka, zobaczcie co będzie w następnym odcinku. I zobaczymy, czy to będzie następny odcinek, czy sobie jakoś, ale raczej tak. Czy na nic, czy nic innego nie będzie. Może to będzie na, yy, na live, który będzie najprawdopodobniej w, w środę. Gdzieś tak około dwudziestej, dwudziestej trzydzieści. Co? Pokemonowa? Spoko, chłop, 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 trochę się odkleił. Spoko, spoko, spoko. Dobra, przynajmniej te gąbki sobie skopałem. A więc no. Dobra, jeszcze sobie... Co? A nie nałożyłem. Proszę, proszę, proszę. Gdybym coś takiego zrobił.
Dobra. Jest trochę cicho, ale... Dobra, dobra, dobra. Już piętnaście sekund chyba już minęło. Zmagania na P V, dobra. Okej. Mam pięćdziesiąt dwa tysiące, więc jakby nie jest tak źle. Ja sobie zainwestuję w kilof. Jednak. Kilofik sobie chyba zainwestuję. I będę tutaj, będę, mam ten secik. Nie najgorszy, będę go sobie trochę upgrade'ować. I będę tutaj sobie być. Dzisiaj chcę sobie ogarnąć taką ósemeczkę, żeby gdzieś tak na live'ie będę już miał ósemeczkę. A więc no, o dwudziestej będzie live'ik, więc wbijajcie. Mm. Typa chyba nie ma. Dobra, mów. Okej. A, tutaj się opłaca kopać, tylko że nie masz jak, jak masz pięćdziesiąt dwa tysiące. A więc no. Mam jeszcze kilka tysięcy w Enderchestie na nowym sposobie. Nie powiem wam jakim, ale no sobie wymyśliłem, no jest, jest dokokszony. Po prostu mo- można sobie na strefie A F K stać i to sobie robić, więc jakby tylko tyle wam powiem. I po prostu, nie no, no, zobaczcie sobie. A więc no. I na live'ie też będzie losowanie o osiem tysięcy. Wygląda na free killa. Tylko gdzie on jest? Na M S-ach chyba nie. No, na terazie dużo rozkopane, e. A bez elek chyba nikogo nie ma. Gąbka, ale na razie nie, bo mam za słaby kilof. Mam piąteczkę, ja sobie jeszcze ulepszę. Emeraldy zostały. Na razie szukam tego typa. No go chyba nie ma. Gdzie, gdzie go wcięła? Gdzieś poleciał w jakieś... Ja ogólnie nie widziałem teraz typów. Więc no... Takie trochę dziwne. Hmm. A więc no, środ... Dzisiaj, bo to w środę. Dzisiaj jest live'ik. Wpadajcie. Mhm, fajnie. Najprawdopodobniej będzie dzisiaj. A więc no. Spawn. Więc dziękuję wam za oglądanie, no i